Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, dziękuję, że obdarzyliście mnie tak ogromnym mandatem zaufania. Mimo że się znamy od 3 lat, ale no, takiego wyniku nie spodziewałem się. Mam nadzieję, że mój obraz w Państwa mniemaniu jest dobry. Cieszę się szacunkiem. Mimo że z części męskiej jestem najmłodszym członkiem Rady. I oczywiście mam najmniejsze doświadczenie samorządowe, bo większość z Państwa już któryś raz są radnymi i w powiecie, i niektórzy jeszcze inne funkcje samorządowe pełnili, byli burmistrzami. Drodzy Państwo, przede wszystkim co chciałem powiedzieć, postaram się ze wszelkich swoich sił nie zawieść Waszego zaufania. I te 10 miesięcy, które tutaj, mam nadzieję, razem spędzimy, poświęcę ciężkiej pracy dla dobra naszego powiatu. Na pewno zintensyfikuję pracę nad tym, aby finansowo było lepiej. Może nie za dużo się uda, bo jak Państwo wiecie, jesteśmy takim organem, który raczej subwencjami obraca, natomiast postaram się, aby tych środków było jak najwięcej, abyśmy jak najwięcej mogli uczynić dla swoich mieszkańców, mieszkańców powiatu zgorzeleckiego. Dziękuję bardzo.